Rozmawiamy po meczu Centralnej Ligi Juniorów z MOSM Tychy. Jak podsumujesz to spotkanie dzisiejsze w waszym wykonaniu?
Na pewno zagraliśmy dobry hokej. Wynik nie odzwierciedla tego, co pokazaliśmy na lodzie. Według nas zagraliśmy dobrze, ale brakło po prostu tak jakby, można powiedzieć, pary w ostatniej tercji, w ostatnich minutach. Też nałożona kara, straciliśmy dwie bramki z niej. No ale nic, gramy dalej i walczymy dalej.
Przed tym meczem zajmowaliście drugie miejsce, Tychy pierwsze. Obawialiście się trochę tego meczu, tego rywala, że gracie z liderem, no, drużyną niepokonaną jeszcze w tym sezonie?
Nie, myślę, że nie. Byliśmy drugą drużyną w tabeli, czyli tak naprawdę drugą najlepszą. My do każdego meczu podchodzimy, że gramy na 100%, chcemy wygrać i żeby 3 punkty powędrowały do Katowic. Niestety dzisiaj się tak nie stało.
Co było taką mocną stroną Tyszan, no, dla których to oni dzisiaj wygrywają?
No na pewno dobra gra w przewagach. My niestety nasza skuteczność trochę zawiodła dzisiaj w przewagach. No i dobra gra z kontry.
Wiadomo, że gdyby to był seniorski hokej, to powiedzielibyśmy, że to były derby i taki mecz trochę podwyższonego ryzyka, tak w cudzysłowie. A dla was był to mimo wszystko szczególny mecz, że graliście, no, ta konfrontacja taka tysko-katowicka?
Nieważne czy to Ekstraklasa, czy to CLJ, czy to junior młodszy, zawsze podchodzimy do tych meczy z taką, można powiedzieć, z takim nastawieniem, że gramy derby, że chcemy zdobyć 3 punkty i wygrać ten mecz.
Ty już na koncie masz kilka meczów w tej seniorskiej drużynie. To doświadczenie pomaga ci tutaj w Centralnej Lidze Juniorów?
Na pewno jest to fajne doświadczenie. Cieszę się, że mogę też trenować z zawodnikami z seniorki i grać. Na pewno daje to dużo do gry.
A ten obecny sezon, może tutaj skupmy się bardziej na tej CLJ-ce, myślisz, że oceniłbyś pozytywnie, czy jednak no, jest taki trochę niedosyt, że to nie jest jeszcze to pierwsze miejsce, tylko drugie?
Początek mamy naprawdę dobry na to, że startujemy dopiero pierwszy raz w CLJ jako drużyna. Cieszymy się z tych wyników, no ale na pewno mogło być lepiej.
No to już tak przechodząc stricte do twojego sezonu, jaki jest twój cel na ten sezon indywidualny? Czy masz w ogóle taki cel?
No, <laughs> indywidualny, no ale też drużynowy, na pewno mistrzostwo w CLJ.
No to na koniec zapytam Cię o to takie przejście z tego juniorskiego do seniorskiego hokeja. Na pewno trenując w seniorskiej drużynie wiesz ciągle, co musisz poprawiać, co zmienić, żeby stawać się lepszym zawodnikiem i na stałe wejść do tej seniorskiej drużyny. Więc właśnie, to według Ciebie musiałbyś poprawić, żeby na stałe w tej szatni seniorów zagościć?
Co według Ciebie musiałbyś poprawić, żeby na stałe w tej szatni seniorów zagościć?
No na pewno przyzwyczaić się do prędkości gry jest o wiele wyższa, wszystkie decyzje trzeba podejmować szybciej, trzeba ruszać nogami, trzeba wyjeżdżać szybciej. Wszystko dzieje się po prostu szybciej, więc trzeba by się przyzwyczaić do tego tak jakby trybu gry.